Witajcie, ja jestem SKKF i witajcie w moim kolejnym odcinku serii Let's Play Saints Row i ze mną dzisiaj jest Rezi
Witajcie wszyscy.
Cześć!
<laughs> i Bremu.
Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Minecraft Gremu i witam was w kolejnym odcinku serii Przygody z Minecraft.
Muszę tutaj wjechać na łódeczkę. No.
Minecraft?
Minecraft ma lepszą grafikę teraz.
Tak.
Czy nie zostawiłem typa? Zostawiłem, a on się topi. O, płynie, płynie.
Nawet wgrał sobie SGKF moda na pływanie.
Uratuj go! Uciekaj, uciekaj przed nim.
I siedzimy na skypę, bo uważamy, że to zabawne.
Powtarzasz się już, to słyszę trzeci raz.
Oj tam, oj tam.
Trzeci raz to nagrywamy już.
Nieprawda.
<laughs> Prawda.
<laughs> Pierwszy raz widzę tę misję na oczy.
Prawda.
Tak, tak, tak.
Jest fajnie.
Jest 02.24.
I mam tych typów tam rozwalić z pistoletu, czy maczugą?
Maczugą i rzucanie mi do wody.
Dobrze.
Ja znalazłem jakieś stare chipsy.
Dopłynęliśmy. Wysiadamy.
Pochwalmy się godziną, o której to nagrywamy.
Ej, ja wam opowiem bardzo fajną historię, więc...
Druga w nocy jest? Dobra, uwaga.
Pół do trzeciej.
Patrz, jakie sztuczki robię.
What the fuck, ja tego nawet nie widzę.
Albo nie, bo jem chipsy.
Kop w jaja. Jeszcze z maczugi.
Rzuć, rzuć, rzuć im do wody.
Hopsa, panowie. No.
A da się rzucić drugiego faceta?
<laughs> Da się, zaraz ci pokażę. Patrz, rzucam w niego. Czekajcie, tutaj on mi strzela w plecy, ale ja się odwrócę i go zabiję. O.
Dzięki.
Wrzucam do wody, patrzcie.
Coś do ciebie strzela.
<laughs> Dobra, tylko powoli zaczynam umierać.
Lub.
Bo zamiast zabijać się bawię. O, dzień dobry.
Zabijaj i się baw.
Oni są jacyś fajnie niebiescy, ja ich nie znam. Pierwszy raz ich widzę. Znaczy trzeci, ale...
Są komandosi.
No.
<laughs> Jeszcze tam jeden. O. No siema, no siema. O. Dużo ich tu jest.
Same heady, czy mi się wydaje.
No, heady strzelam, bo ja lubię strzelać heady.
Strzelam, to ja patrzę.
O, tutaj jest Kina.
You don't seem that excited about being rescued.
Co ty tam wpierdzielasz, Bremu?
I'm waiting to see if you were sent to kill me.
Co jest?
Kina, patrzcie, tutaj jest Kina.
Co ty tam wpierdzielasz?
Ona się nazywa Kina, to i w lewym rogu macie. Rozwiąż Kinę.
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Multikino. Jeżeli chcecie wybrać sobie Multikino w Warszawie,
<laughs>
So what do you want with me?
kliknijcie 1.
You don't look like feds.
Jeżeli w Rzeszowie, kliknijcie 2.
We heard that you know some people who hate the
Jeżeli nie chcecie iść do kina, to on subować SKKF-a.
O Boże.
<laughs>
Well, the DeWynters are keeping Zimos at Safeword.
Dobra, cutscenka obejrzymy sobie znowu.
Right. What?
The DeWynters are the twin sisters that
No nie widzę napisów.
To ci przeczytam.
run prostitution in Steelport.
Siostry The Wanted to bliźniaczki trzymające w ręku prostytucję w Steelport.
Zimos was their competition, so the sisters locked him up.
Ziamos był ich konkurentem, więc coś tam.
And Safeword is just a BDSM club that caters to various acts of perversion.
A słowo bezpieczeństwa to klub sadomaso, który zaspokaja różne perwersje.
The name comes from
Ła.
Nazwa podchodzi od...
Ah, we got it. Mine's Teacup.
O, nie powiedzieli.
I'll get her out of here. Have fun at the Gimp Show.
No więc musimy uratować jakiegoś typa.
Jadłem chipsy.
Zmacznego.
Dzięki.
Proszę.
Mam różowe auto.
Pompka. Pompka.
Do penisa.
You and the Zimos chap mate too.
Pompka.
I'm used to rolling
Bremu się chwali nowym popfiltrem.
Pompka.
To jest wredne.
Bremu? Bremu, spokój.
<laughs>
Ponieważ dzisiaj jest 2:00 w nocy w tym momencie, ja muszę mówić w miarę cicho, to Bremu nadrabia zaległości.
to one of these clubs. Never can tell. Cool, so defensive. Did I hit a nerve?
Dzięki SKKF zawsze mogę.
Pororororze.
Prorze mówi.
Trochę zgubiłem...
Gdzie ty jedziesz?
No właśnie.
Miałeś robić chyba.
No ja wiem, ale chcę zmienić auto, bo tutaj coś mi wjechało <laughs> pod koło.
Zaraz sobie Ola pyknę.
Brawo, Bremu.
Dzięki.
O, weź go.
Ja bym się motorem chciał przejechać.
Weź. O, weź policję, weź policję, weź!
You'll get used to this.
No, nie udało się. Ale mnie już gonią.
Jasne.
Dobra. Jedziemy na misję i tyle.
O co z tym chodzi? Jest napisane, że numer paczki, blablabla, status numer, stan kontrolny KK.
No, o czym ty mówisz?
No moja przesyłka.
A co zamawiałeś?
Dysk.
A, ten, Green WD, tak? Ładnie, Bremu.
Dzięki.
Prororze.
Specjalnie dla widzów, żeby mogły być nowe let's playe.
Dojechaliśmy. <laughs> Dojechaliśmy.
I więcej bornozów, gdzie właśnie teraz wchodzi SGGF.
How do we even find this bloke? Shake people down. Someone's got to know where to keep it aboard.
Gdzie będą wisiały benizy na ścianach.
Dobra, tutaj jest Minecraft Bremu i Rezi Zwierzgon.
I dziś.
A ty trzymasz jakiś kubeczek, pijesz sobie herbatkę. To ja cię pożyczę.
Je.
Rzucę tobą w Brema, uwaga.
Zwierzko.
Ała, ała! Dup, ale head.
Trolu, zabiję cię na Dolinie Zagłady, a nie
Beboku.
Na kwadratowej masakrze.
na kwadrasowej mazargrze.
Takie pułapki ci zrobimy. Takie pułapki ci zrobimy, że zobaczysz.
Tell me where Zimos is or I'll beat the fuck out of you.
Dobrze.
Zabij go.
O, czemu ta leży?
<laughs>
Unexpected.
Położyła się przede mną.
On chce ci ssać pałę chyba.
O Boże.
O,
Dobra, ja nie chcę, żeby jakiś murzyn mi...
brem.
Wiecie co, ten koleś był obleśny.
That was a
Lubisz
Ale on chciał ci ssać...
sad excuse for a fight.
sadomaso?
On chciał ci ssać PAUE.
No cóż.
O, tam dziwki wiszą, zobacz na nie.
No, wiszą, wiszą.
<laughs>
Śmieszna praca.
Śmieszna praca, ale jaka pułapka?
Ej, a tam jakaś wcześniej chciała ci dać dupy, jeżeli się nie mylę. O, tutaj chyba ta chciała ci dać dupy.
To jest aniołkiem.
A ona jest nianią?
Are you the manager?
A no wiadomo. A co tam na ścianie?
Patrzcie, co jest na ścianie.
Party. Oh, for fuck's
Ahahaha.
Ja pierdzie.
sake.
Coś, co lubi ssać Rez Wierzgon.
Oż ty cipo.
Co mi się stało?
Beboku. Wow.
Czemu ja dostałem czymś elektrycznym?
O, lubisz to Rezi.
Ja ci dam, ty beboku głupi. Ty beboku.
Co oni ode mnie chcą?
Ja cię dorwę go w Minecrafcie, cię zjem.
<laughs> W Minecrafcie.
Patrz. <laughs> Się...
Czy wy właśnie się wyzwaliście na pojedynek w Minecrafcie?
<laughs>
To by było ciekawe.
Dobra, gdzie teraz mam iść?
To by było ciekawe.
Tutaj. Wchodzę tutaj.
Ej, dojadę cię Rezi, dojadę cię z chłopakami w Minecrafcie.
Przesłuchaj właściwie... Wow, fuck!
Tak uważasz? Ty tak uważasz?
O, kogo ja tu widzę?
No. Dagi modrzny jesteś? No to zobaczymy, ja mam zenchantowany miecz na poziomie 88 i gram w Tibie już od
I say, lose a fight. Not bloody likely.
O Boże, aż się boję, ile unsubów przez was dostanę.
przedszkola, a ty ci możesz się pochwalić?
What if I say anything?
Boku, ty zły beboku.
The DeWinter sisters will cut me off.
Nie mam siły.
Start talking or other things are
Zabij go.
No ale jeszcze muszę z nim porozmawiać.
gonna get cut off. He's in the pony barn.
I w stajni dla
Aha, jakieś napisy.
Porozmawiać.
kucyków. Ciekawe, co to jest w stanie.
Oczywiście.
Co mu zrobić? Rzucić go o telewizor?
Tak, tak, tak.
Rzuć go na tyle. A co tam leci? Bo widzę jakieś.
Nie, coś tam... A, tutaj jest to tajne zejście i tutaj życzela we mnie. No, przesuń się.
Gdzieś.
Jakie tam tajne?
A ja muszę mówić cicho, bo jest druga w nocy i budzę. Rzucaj mi tam granata.
To trzecie.
<laughs> Patrzycie, jak się palą.
On się palą.
Palom.
Lol, moje oczy, biało, ała.
Bo się palili.
Hya, hya. Aha, i może wytłumaczę wam, jak my oglądamy teraz, jak on gra.
O, tutaj na dół.
<laughs> O, to jest skomplikowane.
Fuck, fuck, fuck.
No więc
<laughs> To mów.
To jest nowa technologia.
podłączyliśmy do oczu SGGF-a taki specjalny kabelek, który streamuje nam na
I never see this place again. It'll be too soon. Ugh, don't suppose you have any ham?
O, cutscenka.
serwer anonyupload.com obraz z jego oczu w rozdzielczości 7280 042 na
How we gonna find Zimos? Look for the cat in here who isn't excited to be eating a ball gag?
Męska dziwka.
Or just look for the guy with the rhinestone Z on his back.
12 040 83.
Męska dziwka.
I widzimy wszystko bardzo ładnie, w świetnej
Fuck out of here, man. Oh, well, shit, that's convenient.
O Boże, co ja widzę.
jakości, a Rezi lubi ssać pauły.
Oż ty, beboku, to mogę sobie zostawić do siebie.
We don't got time, Zimos.
Ej, patrzcie, co się właśnie dzieje.
Ale przecież my też obraz.
Ja pierdzielę, właśnie oglądam, jakieś męskie dziwki tam zapierdalają.
<laughs>
<laughs> Boże.
Pony kart. Widzicie to?
A ja myślałem, że obraziłeś, a to przepraszam.
<laughs> Patrz, kto go.
<laughs>
<laughs> Co to jest, kurwa?
Profil.
Patrzcie, kto mnie goni.
Ej, tam jest Maciek TMPL!
Zabij tego konia, zabij tego.
Maciek, ale biegnie.
Patrz.
Ej, czy ja teraz w tej części, co teraz nagrywamy, zrobiłem parodię czy nie?
O, wypadła. Wow.
Ej, SKKF.
Słucham.
Zrobiłem w tej części, co teraz nagrywamy, <laughs> właściwie trzeci raz, to zrobiłem parodię, czy nie?
I patrzcie, kurczę, jakby takie na przykład w Krakowie jeździły. <laughs>
Ej.
O Boże.
Hy, aly, o.
This can't go faster.
Wow.
I don't think it works that way.
Zabij.
Czemu my taką dorożką uciekamy? Jak wam się podoba przejażdżka? Fajnie, że wybuchają. O.
Hy, a, hy, a.
Co to było, beboki? Co się stało?
Wybucha.
Ekranu nie widzę.
Sorry about making you, you know,
Znaczy...
Nie wiem.
pull us around.
Kto się rozłączył?
Mi wszystko działa.
Is a rescue, right? This ain't some elaborate setup for a
Ja żyję.
Słyszycie? A wy jego głosu nie słyszycie.
gang bang. Why you gotta put that image in my head, bro?
Słyszycie?
Oh, I'll go with rescue then.
Ale nie słyszycie głosu z gry. <laughs> Teraz na autotune to jest masakra.
I would shake your hands, but them floors were a little sticky, if you know what I'm saying.
Ja jeszcze gry nie widzę, nie wiem czemu.
No to może się rozłączy i połącz.
Bo jesteś Rezi Gaming i zbudowałeś piękny szałas.
I'm good. Find a moist towelette or something. What's up?
I found the guy I was talking about.
No jeszcze raz jestem.
Halo, Rezi, jesteś?
No jestem jeszcze raz.
Zbudowałeś szałas Brema? Dobra, osiągnąłem jakiś...
Nagrywa się?
Muerte.
<gasps> O, wiecie co tu jest?
He was Killbane's tag team partner until he went crazy.
Till who went crazy? Angel or
Dobra, patrzcie.
Piękne tekstury marż.
I should probably look into that. The point is,
Patrzcie
Jakie to
Angel
na to.
tekstury?
hates Killbane more than you do. He should be willing to help.
Where is he?
That's the tricky part.
Patrzcie, jakie
The
Halo.
fajne.
luchadors are attacking him at the gym right
Nie
Ej, ścina ci się
now. You should probably
widzę.
coś.
hurry before he gets killed.
Fuck.
Don't you think you should have led with that?
Czy tobie też się ścina, Rezi?
You have too many questions. Hurry up, you're on the clock.
Nie widzę na razie w ogóle ekranu.
Teraz już jest dobrze.
No,
Ja siebie słyszę dobrze. Zrobimy małą sztuczkę.
Never speak of this.
Zadzwonimy poziomków.
Dojdziemy ich z chłopakami.
O, mam ulepszenia.
Widzę.
Uleprżenia.
Szybsze przeładowanie, nie? Amunicja wybuchowa. Coś tutaj było. Pistolet 2. O, fajnie, więcej amunicji do pistoletu, miło.
Drżeźdź.
A miałem dzwonić poziomków. Komórka. Wsparcie świętych.
Świętych.
Zajęte?
No.
Świetnie, no to mi pomogli. Headshot.
Come on, Z.
Czemu ja nie widzę ekranu?
Headshot. Headshot, headshot,
Beboki.
Saddle up, partner.
headshot.
To się mleczko was zje.
Headshot. Headshot.
Ej, Bremu nie widzę ekranu.
Nie, nie trafiłem. Trafiłem.
All my fights end like
Czemu?
Nie wiem, ładuje mi się non stop.
this.
Dobra, rozwaliłem ich. No to jedziemy stąd.
Fuck.
Z moim kucykiem. <laughs>
The skyline of Steelport has been forever changed with the destruction of
Słucham.
Nie widzę cię.
one of downtown's largest skyscrapers.
Nie widzę ekranu w ogóle.
To rozłącz się i połącz.
As if a piece of a
O, nie mam opony.
Mhm.
puzzle has gone missing, sucked up in the vacuum of
Straciłem oponkę. Zmieniam radio.
No jestem.
Oj, wysiadam stąd.
Ładuję się.
A ty Bremu widzisz?
Widzę.
Trezi wiesz, on jak zwykle jakiś problem.
On ma problem z życiem.
Opowiedz nam o tym. Dobra, powoli dojeżdżam nam...
Może wypi...
O, skocznia. Mam za sobą samochód. No to świetnie, dojechałem. <laughs> Prosto w drzewo. Tak?
Nie widzę.
Gdzie mam jechać do Diaska?
Brzydki.
Muszę samochód zmienić. O, jest ten. Miałem się przyjechać. No stój.
Wszystko przez Brema, jak rozłączył.
Nic nie rozłączyłem, mogę cię wywalić, jak chcesz.
Odjechał mi motor.
O, to wywal mnie, zaraz dojdę.
No to ja nie wiem, czekaj, czekaj.
Ale wy macie problemy.
Nie mogę cię wywalić.
No to kupa. Bo jest gra. Po czacie.
To ja ci będę mówił, co mam na monitorze. Mam na monitorze samochód.
O, to mów.
Masz samochód.
I mój konik do mnie wsiada.
Ej, ktoś ci robi pałę.
What the fuck?
No to jest ten mój konik.
To chcę widzieć. Chcę widzieć.
O, motor. Miałem jechać motorem.
Ja chcę widzieć.
Ktoś ci robi pałę.
O.
Sterowanie motocyklem.
Relognę się skrypy, zwracam. O.
Ale mój kucyk nie chce ze mną jechać. Gdzie on jest?
<laughs> Dutaj.
O Boże, co za... Nie no, musimy samochodem jednak jechać, a tego się pozbędę, bo mnie denerwuje. Dobra, wsiadamy do autka. To było to? O!
Dzięki.
Broże.
Dzięki.
Fajna muzyka leci. No, to jest w sumie dobre autko.
Audko.
O, jestem.
Wchodzisz do strefy zamkniętej, o. Miło.
O, widzę, wreszcie widzę. A może auto.
Widzisz mój samochód? O, wjechałem w doniczkę.
Widzę twój samochód.
Nie lubię tych dobrych aut, bo one dziwnie manewrują, są za bardzo skrętne. Opuszczasz strefę zamkniętą.
Co wystaje z okna, bo mam taką jakość, że nic nie widzę.
Fu. FBI mnie goni. Czy coś.
Zabij ich.
No nie, bo ja muszę gdzieś tam dojechać daleko, daleko.
No jak twój kolega ich zabije, bo widzę, że wystaje z okna i strzela.
No szczela mój kuczyk, szczela. I to są poniaczki.
A to jest ten.
No to jest mój poniaczek.
Ta twoja dziwka to jest, tak?
Hya, hya.
Muszę skręcić.
A gdzie jest ten biały, który ci pomagał?
Nie ma go już.
<laughs> Nie ma go już. <laughs>
Hya, hya.
Ładna muzyczka.
Jest 02:38.
Druga w nocy jest?
38 po. Za 23.
Spoko, mam jutro na 8. Tak naprawdę to na 12, ale...
Ja wstaję o 7. Ja wstaję o 7. <laughs>
No to może spać nie idź.
No właśnie tak zamierzam chyba zrobić, bo potem będzie trudno wstać.
O, skręt. Dobra, powoli dojeżdżamy, jeszcze 200 metrów.
Gdzie w ogóle jedziesz? A to widzę, że jakieś... O, coś czerwonego się zrobiło.
O, shit.
Widzę, że wszedłem sobie teraz na pocztę i jakiś frajer próbował zrobić reset mojego hasła na Minecrafcie.
No, mi też to często robią. Hakerzy.
<laughs> Hakerzy.
Muszę ich wszystkich pozabijać.
Czemu to jest czerwone teraz, nie niebieskie?
Żal.
Wrzuciłem granat błyskowy, to macie teraz biało.
No już jest dobrze.
Dobra, muszę ich tutaj porozjeżdżać moim Ferrari. Trochę ich tu jest, ale spoko, loko, damy radę.
Ferrari.
Dzięki.
Proszę. Dobra, zrobię kółeczko jeszcze jedno. Ja lubię ich rozjeżdżać samochodem, wtedy mi nic nie mogą zrobić prawie.
Prawie. Ktoś ci potrącił.
Dobra, wysiadamy.
Ej, to 8 dni temu ktoś próbował to zrobić.
<laughs> Szybko sprawdzasz pocztę.
Muszę zadzwonić po ziomeczków.
Dzwoń.
Może odbiorą? O, nie no świetnie, fajnie, że zamówiłem to ulepszenie, ale wszyscy mają zajęte.
Pizzę? Ja dzisiaj zamówiłem sobie KFC i jestem z siebie zadowolony.
Wszyscy mają zajęte, co do jednego.
I dzisiaj też sobie wybiłem
Rzucę im granat.
Co do nich dzwoni, że oni przyjeżdżają?
głowę. I zemdlałem.
A potem babcia dzwoniła.
Zemdlałem.
A potem babcia dzwoniła.
O, jeszcze tylko ten gruby został.
N i E.
Ty aky.
O, już prawie umiera. O, patrzcie, sztuczkę, sztuczkę.
Co to jest za grubas?
To jest brutal.
Ale on jest wielki. What the fuck?
Wrzuciłem mu granata do buzi.
That's what happens when you fight a saint.
LOL. Wybuchnie?
No,
Tu. Ale zajebiste.
no ta gra jest fajna.
Świetna, wręcz wyborna.
Muszę sobie ją skombinować.
No to zapraszam, zagramy se na multi.
Przyjedzie ci. A tu jest multi?
Nice of you to show up.
Zabij Luchadors.
Tu jest multi?
Tak jest. Możesz grać to co ja
No to sobie pogramy.
I'm not too late to the party, am I?
po prostu w kilka osób.
No.
Plenty to go around. Let's find Angel.
Wysiadajmy do samochodu.
Zabij go autem. On wlazł do twojego auta? Nie, na twoje auto wlazł.
Tak. Ale on jest ze mną, to jest Oleg.
Aha.
Oleg.
Ale duży Oleg.
On jest jakimś mutantem.
Jakie szerokie bary ma.
No to się przejechaliśmy.
What the fuck. A to jest drugie takie samo auto. O!
Dobra, tutaj coś będzie fajnego, co przeładuję broń. No, przeładowuj. Nie chcę przeładować, co za typ.
Bebok.
Dobra, coś tutaj zaraz wyskoczy, czuję. O, cutscenka.
Pamiętam, jak byłem mały i mówiłem bebok.
Będę wam napisy czytał. <laughs> Spoko.
Co to jest?
You're not one of Loren's
Karate.
Nie jesteś jednym z brutali Lorena, a ty nie jesteś jednym z Luchadors Killbane'a.
perks. And you are not one of Killbane's luchadors.
H, A, H, A.
Wow.
No, but they are.
Skk. Czytaj.
Czekaj, bo tutaj się coś dziwnego dzieje.
Ktoś przyjechał.
Ochraniaj Angela.
Widziałem nogi.
Imposter to me.
O fu.
Zabijesz go?
Patrz, jak oni walczą ze sobą.
To niech walczą, to zabijaj.
Rzucaj im granata.
Mniejszych zabijaj.
That's all sorted.
Ale zajebiste.
No ta gra jest fajna.
Strzelasz do nich.
You are no child of mine.
Zainteresowałeś mnie.
No widzisz.
Kupisz tą grę?
Just an abomination.
No jak kupisz, to pogramy se na multi.
Dlaczego mnie znów wywaliło to gówno? O, na szczęście widzę.
Dobra, czas na zmianę planów.
Co mówiłeś, Bremu, do mnie, że co zrobię?
Kupisz sobie tą grę?
No może.
Dzięki.
Dzięki. Troszkę.
Prorże się mówi.
O, ktoś z minigunem wszedł. Shit, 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 fuck, fuck, fuck.
Uciekaj!
A ja wam do kogoś zadzwonię.
Tam jest typ z minigunem.
Dub, jakie heady mi idą, lol. Czemu on tak dużo wytrzymał?
No bo to jest ten taki grubas.
I co, on tyle kulek w głowę przybiera?
Czekaj, tak ja tam pójdę, to tam będę miał miniguna.
Give me a bloody second.
What the fuck?
Ej, Bremu, żyjesz?
Żyje.
Co to jest?
Do kogo? Czemu ja słyszę jakiś sygnał telefonu?
Co tam, Maciuś?
Ja też słyszę.
Co ty robisz?
Co to jest?
<laughs>
Co ty robisz?
Oh shit, ktoś mi w plecy strzela.
Kogo dzwonisz?
Adi, co tam u ciebie?
No dobrze, a co u ciebie?
Montujesz filmik?
Bremu, czemu ty do kogoś dzwonisz podczas nagrywania?
Co ty robisz?
Zdychaj.
Gram sobie w Lola.
W Lola sobie grasz, a to dobrze.
Tak.
<laughs> Idiota.
No.
<laughs> Obejrzy cię w 35 tysięcy osób.
Fuck, palę się, shit.
Tak, tak. No.
<laughs>
Ale co?
Dowiesz się, jak będziesz na YouTubie.
Ej, patrzcie, co tutaj jest za typ.
Co? Gdzie?
Dup.
Kiedy? Ale mój telefon?
Tak. A on mnie nie słyszy.
Co?
<laughs>
On nas słyszy?
O Boże.
Chodzi.
Adi, grasz w Lola?
Tak, gram w Lola.
Aha.
A, palę się.
Jakie masz staty?
Gram z żoną.
Co to jest za gigant w ogóle?
No dobre.
No to jest taki mutant, który mnie podpala.
Aha.
O, mega.
102.
A chcesz pozdrowić widzów?
O, zaczyna mi brakować życia.
No, pozdrawiam widzów, ale gdzie?
Weź ty się z nim rozłącz.
Nie wiem, gdzie oni są.
No. Uciekaj, pozdrawiamy.
Pozdrów.
Pozdrawiam widzów, pozdrawiam Brit, czyli Roku.
They couldn't just get lost.
A, to roku.
Aha, Roku. Pozdrów go.
Dobra, udało mi się ich rozwalić.
Wiesz, nie chcę ci nic roku mówić, ale ty mieszkasz bardzo blisko SKKF-a, tylko że ja chcę się dowiedzieć, czy on
Nie zdradzaj mnie na...
Ladies and
mieszka gdzieś przy linii.
Panowie i panie, Filip nie żyje, a my stoimy na rozdrożu.
Philippe is
Pytanie brzmi,
Ty wiem, że mi się gra
dead.
kto wprowadzi
jeden.
We are at a
syndykat Nowery? Ej, Bremu, zaraz cię
Ej.
crossroads.
rozłączę.
Bremu ogar.
And the question is, who will lead the Syndicate
No dobra, no to cześć.
A na Skype'a mogę wejść za chwilę.
to a new era?
No dobra.
Rozłącz go.
Viola and Kiki were my friend's right hands.
Rozłączam cię.
Jola i Kiki były prawymi coś tam.
I had someone else in mind.
Co znaczy w ogóle teraz dzieje? Jakiś gościu w masce?
No, on mnie chyba nie lubi.
The Syndicate has to answer for what they did.
To jest przywódca. Syndykat musi odpowiedzieć za to, co zrobił.
And this time, we're taking the fight to them.
Tym razem my zaatakujemy ich.
Since we don't know Steelport, I brought in some people who do.
My jesteśmy różowi, tamci są zieloni i się niekoniecznie lubimy.
This is Kinsey, Zimos, and Angel.
Aha.
Ponieważ nie znam miasta. O, zniknęło. Barbarzyńcy stoją u bram.
Calm down, Eddie.
Znowu zniknęło.
What did you call me?
Uspokój się, jak mnie coś tam.
What would you like us to do,
Jak mnie nazwałaś?
Co
Co mamy
Killbane?
mam zrobić?
zrobić, Killbane?
Something. Anything!
Coś, cokolwiek, zanim zacznę się zastanawiać, po co was trzymam.
Before I wonder why I keep you bookends around.
Ej, SKKF.
Talk to one of these guys, they'll have things for you to do.
Słucham?
Masz problemy.
Jakie?
It's our time now.
On widzi, że masz zapalone światło.
Let's get this shit started.
Już wiem, gdzie mieszkasz. <laughs>
<laughs> O Boże. Świetnie. Dobra, ukończyłem misję. I będziemy kończyć ten chory odcinek powoli.
Wiem, gdzie mieszkasz.
Bremu, nie ćpaj tyle.
Ale będziesz miał spamu, ale będziesz miał spamu.
O, mam nową chatę. Broń penetrator. Wyposaż się w penetrator w składzie swojej chaty.
Mieszkasz przy rondzie.
I 3 chaty zdobyłem.
Modyfikacja, coś tam.
Że pokraki mogę tych kucyków.
Bremogard, <laughs> jesteś jebnięty jakiś klocek poważnie.
Łomo komo!
Masakra.
Chory, jesteś chory.
A ja mam ptasie mleczko
Wiem, gdzie mieszkasz.
Dobra, wiecie co?
mam.
To jadę ci SKKF. Już nie będziesz SKKF, będziesz SKK.
<laughs> Za chory człowiek.
Aha. Dobra, ja sobie zobaczę jeszcze ulepszenia, co mam. Jakieś premie.
Ale już skończyłeś odcinek?
Czemu mnie wywaliło?
Nie, jeszcze się nagrywa.
To fajnie.
A, te pistolety bym sobie ulepszył, tylko to jakieś drogie było. Przechodzę zawsze przez szybę. Mogę wam się pokazać, jak fajnie się skoczy ze spadochronu.
No już to widziałem w jakimś odcinku.
Ej, SKKF, zrobisz kiedyś spotkanie z widzami?
No, ja chcę zrobić paintballa z widzami.
O!
A, no już coś mi powiedziałeś, masz rację.
Piszę się na to, piszę się na to, piszę się na to, piszę się na to.
No to zapraszam.
No to ja chętnie przyjadę wszędzie, gdziekolwiek.
To fajnie, SKKF was zaprasza.
No jak będzie, to dam info.
Czemu mnie wywala?
Dobra, wiecie co, kończymy ten odcinek.
No.
Tylko znajdę Bremu i Rezi Zwierzgon. O, jest Bremu i Rezi Zwierzgon. To jest Rezi, a to jest Bremu.
No.
Rezigaming, kur...
Bremu, pożegnaj się, ja cię wezmę tutaj pod pachę, bo uciekasz.
Murzyn, weź murzyna.
No to jest Bremu.
Nie, to nie ja, ja jestem gruby.
<laughs>
Oj, coś mi się wiesza. O, lagi!
No.
Dobra, Bremu, pożegnaj się.
Ale to nie jestem ja.
Ale i tak się żegnaj.
Ja jestem grubrży.
Prosto na tira.
Dup.
Dobra, się pożegnajcie, bo już chcę to koniec życia.
No to ja chcę być damdym.
Całą rodzinę już chyba obudziłem.
For most people, sexual fetishes are left in the bedroom.
Dobrze, w takim razie żegnam was bardzo serdecznie. Ja, JJ Joki opowiadał wam dzisiaj Minecraft
Oj.
Recently exposed to the darker side of the equestrian world,
Bremu, zubsgrybować go i ogólnie
Zubskrybować Minecraft Bremu.
several pony carts were used as
zubsgrybować Minecraft Bremu i Rezi Gaming, bo my jesteśmy wajni.
Nie umie jeździć motora. O, jakąś muzykę
I
Rezigaming.
słyszę.
łapkujcie
A, to jest kościół.
Rezigaming.
za ten film. I ogólnie to już tyle, także trzymajcie się, do zobaczenia, no i cześć!
Tak. Trzymajcie się, cześć, trzymajcie się.
Tak, trzymajcie się, cześć!
Rezi, powiedz coś ładnego.
Cześć, witam was ponownie w Kanciastej Codzienności.
Słodziak.
Dobra, już, koniec, koniec, koniec.
Cześć, witam was ponownie w Kanciastej.